This is a Chucky Beat production.
Dla idola. Jesteś artystą, jesteś moim wzorem i do końca życia będziesz moim idolem. Zawsze będziesz miał miejsce w moim sercu, zawsze będziesz na pierwszym miejscu, zawsze będziesz moją inspiracją, bo twoje teksty są po prostu rewelacją. Nie ma już takiego, nigdy nie będzie, nieśmiertelny Hada w każdym momencie. Byłeś artystą, niosłeś ciężki przekaz adekwatny do siebie. W stu procentach, zawsze świetnie, dogadany z Bogiem, jedyny w swym rodzaju, walczył ze swym nałogiem. W swoich albumach opisałeś swoje życie, gorzką prawdę zawarłeś na każdym bicie. Opisując siebie, niczym w życiorysie, dałeś mi naukę, jak żyć w kryzysie.